Witam was, jestem TheBoniek6 w pierwszym odcinku Orcs Must Die, czyli grze Tower Defenser w 3D. Ha, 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 ha. Już stworzyłem sobie profil. Weźmy sobie jeszcze zawartość do pobrania. Gdzie mam tutaj trochę... Może sobie... Ale nie, bo to może później. Dobra. Mam tu kupioną jedną zawartość. Za parę euro było, ale co tam. Pierwszy jest korytarz. Jej! No dobrze. Mam nadzieję, że dźwięki gry nie są zbyt głośne. Tak, bo ostatnio były zbyt głośne. Jak próbowałem nagrać.
Spędziłem 300 lat walcząc w służbie zakonu. Zabiłem tysiące orków, obroniłem dziesiątki szczelin, a teraz nadszedł mój kres. Poślizgnąłem się na krwi kobolda i rozbiłem sobie czaszkę o schody do strażnicy. I tym sposobem zadanie obrony tej fortecy spada na mojego tak zwanego ucznia. I to by było na tyle. Świat czeka zagłada.
Wszystko w moich rękach.
No, widzieliśmy już wstęp.
Spoczywaj w spokoju, szalony staruszku. Ale po kolei. Zobaczmy, co takiego zostawił mi w księdze zaklęć.
Tak, ja mam też drugą część tej gry. I w drugiej już trochę lepiej się strzela z kuszy, bo nie trzeba cały czas pykać na klawisz. No, ale co tam. Jak widzimy, mamy tu już na początku więcej pułapek, o jedną, drugą, trzecią, czwartą. No ale spróbujmy grać na tych pułapkach. Tak kasy nie jest zbyt dużo. Chociaż to... nie, dobra. Dobra, weźmy sobie te startowe, takie początkowe. Ja szczerze mówiąc, najczęściej korzystam z pułapki numer 3. Z żadnej innej mniej... Z innych rzadziej korzystam niż z tych, ponieważ mi się te najbardziej podobają.
Pułapki rządzą!
Te na nogi, ponieważ wtedy, no, nie dość, że są zwolnieni,
Ale będzie ubaw. Rozstawić i zapomnieć. A co powiecie na to?
zwolnieni ci orkowie, to jeszcze zadają im obrażenia i w ogóle.
Ale będzie ubaw.
Dobra, zacznijmy hordę, jej. A, przy szczelinie się mana regeneruje, więc ja tu pójdę. Headshot. Nie chcę tak za bardzo mówić o drugiej części, aczkolwiek w drugiej części już walnięcie z tego kija w taki sposób zabija od razu każdego orka.
Ale urwał! Ork aport!
A teksty naszego bohatera są jakże śmieszne, nie? No ale to już dobra, stańmy sobie tu może. Nie wiem czemu zawsze jak tu się stoi, to bardzo ostro przylagowuje. Nieważne, czy ma się frapsa włączonego, czy nie. Przynajmniej mi, dobra. Stańmy sobie może tutaj, trochę przy tej szczelinie i... Szczerze mówiąc, już trochę w tą grę grałem, tak ją przeszedłem. Już może mnie trochę to złe słowo, złe określenie. I już no to było trochę dawno, co w nią grałem, ale pamiętam mniej więcej, jak trzeba spamować w myszkę. Dobra, idą kolejne fale. Jej, dobra. Tak trochę nie mówię, no ale to tam się trochę skupiam, aby nie przeszli zbyt daleko. No. No come on, orkowie. Która to fala? Trzecia z trzech, okej. Jej. Kam, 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 chodźcie, chodźcie bliżej. No, już, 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 już. Jej. Dobra, postójmy sobie tu. Jej, ale fajnie, dobra, ciśniemy. <clears throat> Tak, wymyślałem sobie taktykę, że po walnięciu sobie czegoś dobijam ich kuszą. Szczerze mówiąc, teraz mi wpadło do głowy. Nie wiem czemu. Ale dobry pomysł w sumie. Też bardzo rzadko używam tego ostrza, czy tam dzidy.
Jej, i wygraliśmy pierwszą misję chyba, tak? Tak, na pewno. Wow. Okej. O, jak pomrugał, fajnie, czyli wszystkie czachy. No, 5 czaszek. I ile orków? 25 i 915 tysięcznych. Kupmy sobie jakieś ulepszenia. Tak, do tego chcę. Ech, nie mogę. Dobra. Kontynuuj. Dobra, jeszcze jedną mapkę i koniec. O. Kolejna, jedna z moich bardziej ulubionych. Trochę tutaj są głupie tłumaczenia, ponieważ na przykład w dwójce przynajmniej, jak się zabije orka headshotem, to pisze głowa strzał.
Teraz, gdy mój trening jest zakończony, a staruszek nie żyje, mogę wykorzystać pełną moc szczelin.
No. Wow.
Ilekroć obronię szczelinę, dostanę nową zabawkę.
Wow, nowa zabaweczka to nowa szczelina, czy coś w tym stylu. Tak, to jest dość fajne, to jest dość fajne, nawet bardzo. Weźmy sobie to obróćmy w tą stronę. Tylko że to będzie wypychać i tych orków, a więc może w tą stronę, dobra, tu się walnie jedno.
O, i nawet błyszczy.
Tu się walnie drugie.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Dobra. Tak, tak szybko ten nasz bohater mówi, że aż się go zrozumieć nie da i w ogóle postawię sobie tu i tu i... Dobra, start, bo już nie mam z czego.
Przebijają się!
No i co z tego? Główka, główka, główka. Tutaj już jest lepsze tłumaczenie niż w dwójce tej główki. Jej. W sumie mogę też w ten sposób ich ogłuszać, ale tam wygląda bardziej fajnie. Ich odpycham. Fuck. Jej. <laughs> Ale ich odepchnąłem. Kupa czegoś. Chyba nie gram na łatwym, bo na łatwym bym to raz, dwa wygrał.
O tak, jestem boski!
Dobra. Tu trzeba trochę więcej niestety tego postawić. Czyli niestety. To dobrze, że tego będzie więcej.
O, to będzie dobre. Po tym do wesela się nie zagoi.
<clears throat> Nie dam wam przejść. Bo tak.
Jej! I ogłuszonko i całkowite spamowanie w myszkę. Szczerze mówiąc, w jedynce mana jest tylko dodatkiem, czyli magia. W dwójce jest jednak odwrotnie. Magia jest główną przyjaciółką, która nas obroni w ostateczności.
Ja chcę jeszcze raz.
Dobra, kupi się jeszcze jedna tutaj. Teraz wyjdą z dwóch stron. Tak, wiedziałem.
A to połaskoczę parę stópek.
Dobra, w razie czego to tu będzie, dobra. To ja my się zajmiemy tą stroną, tamta strona musi się sama obronić, niestety. Kosimy, kosimy. Nie dojdziesz do szczeliny. Jej, jakie fajna zabawa. Jakie, a jaka, ale co tam. Jej, dobra.
Super jest, super!
Wygraliśmy. Ja te pułapki są zbyt drogie, to kupię jednak te naścienne.
O, tu, właśnie tutaj!
Tu, tu, tu. Tutaj też. No i standardowo też tu i a, to już mnie nie stać. Dobra, to się sprzeda tą. W sumie ta trochę pali, ale niezbyt często, bo jak już tutaj dojdą, to krucho jest.
Nawet nie będą mieli czasu krzyknąć.
No, nie będą mieli czasu krzyknąć, dobrze powiedziane. Jeps. O, nie, nie w ten sposób chciałem to postawić. Chciałem bardziej, żeby to było obok. O, nie obniżam kuszy, a strzelam na dół. No podejdźcie, orkowie. Może was zepchnę do otchłani? Kurde, nie. Manę idę podregenerować.
Ma ktoś papierową torbę?
Jej.
Puzzle z orka.
Szybko, szybko, szybko. No nie udało mi się, ale co tam. <coughs> Sorry, musiałem sobie sunąć. I w powietrzu jeszcze. Oh yeah, no i znowu wygraliśmy. Wow, okej. Wiecie co, jak tam tak dobrze idzie, to będzie jeszcze jedna, czyli będzie 3, czyli do 3 razy sztuka. I dopiero się pożegnamy.
Ach. Nie potwierdzają wzrostów, to niech będzie. Jej, kontynuuj. Wow, rozrywkowa baryłka. Nie wiem, co w tym rozrywkowego jest śmieszne. Szczerze mówiąc, na Orcs Must Die już mam sporo osiągnięć zrobionych na jedynce. Chyba ile? Zobaczmy. Coś tak, no 12 z 28. Teraz uzyskaj serię 30 zabójstw. Jej! To nie jest łatwe.
Kolejny dzień, kolejna twierdza, kolejna szczelina do obrony.
No.
Wygląda na to, że zawsze przebijają się przez drzwi.
To jest w sumie najlepsze.
Trzeba coś z tym zrobić.
Z magii, a więc już wam zaprezentuję. To się strzela kulkami, które wybuchają i zabijają natychmiastowo, a więc dość ciekawe. Tutaj sobie mógłbym ich do kwasu wrzucić. O, tam się da postawić. Ale już nie będziemy tacy dobrzy.
Będzie bolało.
Połaskoczek parę stópek, nie? Ta pułapeczka. Szczególnie, że jest ulepszona. No i tutaj po środku.
Pułapki rządzą!
Ja tu sobie wyczaruję już jeden. Okej. Dobra, dwa. Pójdziemy sobie trochę dalej. Zacznę tylko jedną rzecz. Dobra, działa. Nie, no to możemy zastartować. No i teraz uwaga. Niech trochę podejdą. Wiem, że kozackie. W sumie to jest z fajniejszych pułapek, to się zalicza. Niestety ona jest tylko w dodatku, a więc jak kupiliście samą grę, to jej nie będziecie mieli. Ale dodatek w sumie nie jest taki drogi. A może jest?
Jak kocimiętka, tyle że na orku.
No, kocimiętka na orków, bardzo śmieszne. No podejdźcie bliżej. <laughs> Ta, to jest jedno z też fajnych, że to rozwala się pod wpływem strzelenia z kuszy w to. Tak. Dobrze idziemy tam. Główka. Ach. Szczerze mówiąc nie, ja tutaj za bardzo headshotów nie lubię strzelać, tylko tak jak z Uzi lub minigana wolę z tej kuszy, ale już jak się bawić, to na maksa. Ach, szkoda, że to nie wybucha od razu w powietrzu. Ale w dwójce chyba tak jest.
Proszę tędy, panie orku.
Chociaż nie wiem, czy za dużo już nie opowiadam o dwójce, a powinienem się skupić na jedynce. Aha, ale dobra. Tutaj powinno być bronie kwasowe. Dobra, są, dobra. W sumie możemy się pobawić z tymi orkami.
No jak widzimy, horda pada.
Najlepsza robota na świecie!
Jej. No ale się te długie, zatrute ostrza ładują. Chyba nawet za długo jak na zatrute ostrza. Dobra. Weźmy sobie, postawmy może to. Jeszcze bardziej.
Kilka dodatkowych dekoracji.
Tu, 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 tu,
O, tu, właśnie tutaj.
tu i tu. No i jeszcze tutaj się tak walnie. Tu, tu, tak dla pewności. W sumie mogłem poczekać na zregenerowanie many, ale po co? Dobra, biegnę, zregeneruję jednak. Na mapie, szczerze mówiąc, widać, że ten obszar jest większy niż w rzeczywistości jest w grze. Jej. Znowu nic nie mówię, ale się skupiłem. Dobra. Teraz trochę z dzidy. Trochę się pobawię w koszenie trawników. Ops. Każda śmierć jest źle liczona. A więc ja tu się już trochę... Fuck. Co ty chcesz we mnie strzelić, murzynie? O, fuck, nie. Ach. Kurde. Każda śmierć jest bardzo, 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 bardzo zła, ponieważ wtedy się traci czachę. A bez czachy dodatkowej mamy tylko 4 z 5. Dobra. Dobra. Pójdę lepiej na górę. Ja nie chcę zginąć, więc trochę tutaj... O, tutaj jest coś u góry. A. O, też fajne miejsce.
Serwis sprzątający
No to mogę się popatrzeć. No, spróbuję na czymś stanąć. Dobra, działa. Fuck. Nie, nigdzie nie dotarli, co ty mówisz? Gościu, ja tu panuję nad sytuacją. Podejdźcie bliżej mojego orczki. <clears throat> Szkoda, że ten potion nie spadł.
Ma ktoś papierową torbę? O, blisko.
No spadnij, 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 potionku. No spadnij. Głupi potion. Z takim małym HP nie będę się tutaj uganiał. No i wygraliśmy. To jest trzecia z trzech w tym odcinku. <laughs> Jej! No i całe czachy i mamy bonus za niepadnięcie, no. Menu kampanii dajmy sobie może następne czachy. No i to byłoby na tyle. W następnym też może przejdziemy trzy plansze, chyba że będą dość długie, a więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Narka.